To chodzi ogólnie, że on tam od tego, o... Starał się o te klocki, nie?
Tak.
Takie kozaki z was?
O, siema.
No siema.
No, no.
Tak?
No.
Czym się z wami pobawić?
Ale fajne przedmioty. Chcesz się podzielić? W Minecrafcie to znalazłeś, czy co?
Nie, kupiłem sobie.
Kupiłeś sobie?
Czekaj, bo nic nie widzę.
Pobawić się z wami? Którym z nich?
Czekaj.
Wiesz co, ja wybieram kastet.
A, no możemy się tak...
Kastety są kozackie zawsze. Ja bym próbował kastet oraz...
Włącz jeszcze raz, o.
Co to są te pigułki?
Możemy w baseballa zagrać, bo widzę, że masz kij.
Co to są te pigułki?
Co?
Co to są te pigułki?
Nieważne.
To właśnie to nieważne.
Coś tego, kąsiciel jakiś.
Kastet oraz siekierę. Bo to zawsze mój ulubiony zestaw.
No ale sobie własną weźcie, ja mam swój zestaw.
Aha, w tym sensie. A to się pokryło swoim zestawem?
No. Co?
Ja, ja, ja piłkę przyniosę, do baseballa zagramy.
Bo ja ten wziąłbym pigułki. Ja bym wziął pigułki, e, kastet oraz siekierę. Grzegorz by wziął sobie e, tą mm, baseballa. A ty wtedy co bierzesz?
Co? Ja sobie jeszcze mogę wziąć psa i pistolet na przykład.
Co wtedy bierzesz? Dobra.
A, a na kulki pistolecik, ta? Taki...
No, metalowe.
Metalowy. O.
No ja kolega z policji to może pożyczyć, nie ma sprawy.
O.
Dobra, to będzie spoko.
Ten, ten co nas miał namierzać, tak? Namierzył już czy nie?
Ty właśnie, a jeszcze tam po mnie, bo tam
Co?
Namierzył nas przez ten
nie mam jeszcze czekać.
Nie, bo napisałem, po co miałem pisać.
policjant.
Nie będzie marnował czasu na takie zjebów.
<laughs>
A. A to co teraz robisz?
Co?
A to co teraz robisz w takim razie?
Nic, gadam z wami.
Przecież nie będziesz na nas tracił czasu, no kolego, no przecież powiedziesz, nie będziesz tracił czasu, no to co robisz teraz, bo nie...
On na was nie będzie tracił czasu, swoją ładnie.
A ona coś... Tak, kolega?
Ale racja, bo on ma tak ważny czas, naprawdę. Ja rozumiem, my jesteśmy tacy, tacy, tacy jesteśmy zjeby, że to, to on ma tak ważny czas.
Ważny czas?
Racja, to teraz przysłał ciebie.
No.
To jest o wiele, o wiele mniej jesteś
No bo dawać do Krakowa, pobawimy się trochę.
Nie no, daleko.
wartościowy jesteś.
Kup mi tego bilet na samolot, to przylecę.
Racja, od swojego to racja.
Co, nie stacie? Biedaku jeden?
No nie, no po co na tego na swój koszt jechać do ciebie?
Znaczy wiesz, jak kogoś człowiek zapraszasz, to raczej wiesz.
No tak.
No i to co nawet sam ten transport, a ogólnie zakwaterowanie coś.
Spanie tego urządzisz coś?
Ej, py pytanie mam.
Co ci?
Spanie jakieś urządzisz?
Ej, pyta pytanie mam, nie? Siekiera z Castoramy, czy jak bym se kupił?
Co? Nie wiem. Nie, ja kupowałem.
Czy obi?
No sobie się dziwię, że kupowałeś, jak zdjęcie z internetu wziąłem.
Dostałem. <laughs> To znajdź takie.
Czekaj, to sobie wpiszę ci na...
Znajdź takie, no.
Zestaw Patusa, czekaj.
<laughs>
Kibice z Krakowa. O, a, a nie ma w internecie, czekaj, czekaj, streama zrobię, nie ma w internecie. Właśnie widzę, no nie ma, nie ma. Nie, nie ma w internecie, nie ma, nie ma, nie ma. Co to jest? Nie ma w internecie. Co to jest?
Tylko kości.